Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu REALNEWS.PL, a ze mną Amadeusz Ferrari Roślik, witaj.
Witam wszystkich.
Zapraszamy tutaj kolegę.
O, tutaj dla Władcy Piekieł, dziękuję bardzo. Sorry, że będę jadł podczas wywiadu, tam się nie prujcie w tych komentarzach. Chamy, ale już oddzielam od półtorej godziny wywiadów, aż mnie głowa rozbolała.
Potwierdzam, ja czekałam w kolejce naprawdę bardzo długo na Amadeusza, jest rozchwytywany. No ale ma nawet własnego tutaj kolegę, pizzermana, który mu przynosi jedzonko.
Pizzermana?
Smacznego.
No proteinowa, dietetyczna, wiesz?
O, no to fajnie, fajnie. Słuchaj, Amadeusz, pierwsza sprawa, którą muszę tutaj poruszyć na wizji. Nie wiem, czy ty widziałeś tą przeróbkę, w której ktoś zrobił pomówienie, że ja widziałam, kto ukradł twój telefon.
Mhm. A, o tym przeróbce mówisz? Widziałem też inne. No ja wiem właśnie, że ty widziałaś i nie chciałaś mi powiedzieć.
Nie widziałam tego.
Że wiesz, chciałeś na pewno... Bo ja słyszałem, że wy się ponoć zmówiliście na osobności, ponoć mieliście go do Lombardu opierdolić razem. Ale nie wiem, czy to prawda, bo nie chcę tutaj szerzyć pomówień.
Nawet nie znam tego człowieka.
Przecież do klasy razem chodziliście. <laughs> Nie wiem, świruję pawiana.
Ile on ma lat? No nie, świruj pawiana, bo znowu będą pisać, że jestem jakąś, nie wiem. Pisali do mnie, że jestem złodziejką. To już są poważne pomówienia.
Nie no, to bardzo brzydko pisali. Nie, to bardzo brzydko. Nie piszcie tak.
Na Pal Heist TV Amadeusz mówi, co się stało z telefonem. Wypadł mu, a Eryk bodajże, tak ma na imię?
Bo zawinął.
Zawinął go i potem ci oddał, tak?
Nie. Nie oddał mi. Tylko oddał ludziom od Bajsangura, a oni dali chyba mojemu koledze, ale nie jestem pewny, bo nie chcę też pierdolić, nie wiem jak to było. Tak czy inaczej w ostatecznym rozrachunku dowiedziałem się, że on go miał. No i że odzyskałem ten telefon, mam już go.
To pokaż ten telefon.
A tu jest, proszę bardzo.
Do kamery. Słuchajcie, Aleksandra Florczak widzi. Tak. Dobrze, więc Amadeusz, potwierdź, że ja nie miałam nic wspólnego z tym.
Ja nie wiem, widzowie. <laughs> Nie no, potwierdzam.
No. No wiesz, że ja do ciebie dużą sympatią tutaj mówię i tak dalej, a ty...
No przecież świruję, oni wiedzą, że żartuję. No potwierdzam, potwierdzone info, Aleksandra Florczak nie maczała palców w kradzieży mojego telefonu.
Dokładnie. Dobra, to teraz dymy, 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 które się działy dzisiaj. Władca Piekieł. Co to się wydarzyło? Dlaczego ty tak wybuchłeś? Czujesz tą presję męczennika, że musisz to show trzymać?
<laughs> No, nie ukrywam, że po części tak, ale dzisiaj to właśnie naturalne dymy to są te najlepsze, ponieważ dzisiaj one popłynęły naturalnie, były prosto z serca, powiedziałem, co czuję, jak się czuję w danym momencie w swoim życiu. Ja też mam, nie ukrywam, że ogromne plany na przyszłość i to, co powiedziałem, że Filipek nawet nie sięga wzrokiem tam, dokąd ja zmierzam, Tak uważam. Tak uważam. Wiesz, no, minie czas, ja tutaj nie jestem od tego, żeby udowadniać albo tłumaczyć się ludziom. Mam pewną wizję, ja wiedziałem, że będę w tym miejscu, w którym jestem teraz. Wiedziałem to już przed wami, jak mnie wszyscy skreślaliście i hejtowaliście. Teraz to co? I piszecie, no nie lubiłem cię, Madia, jednak jesteś, kurwa, jednak nie pierdoliłeś głupot. No wiadomo, człowiekowi może się noga podwinąć, ale ja to wiedziałem, a tam, gdzie zmierzam, uważam, że wykracza w ogóle poza tych wszystkich ludzi tutaj. Wjeżdżamy do Ameryki, widzowie.
Słuchaj, Amadi, a ty ten tekst z tym, że w twoich żyłach płynie krew wojowników z Monte Cassino i twój pradziadek wszedł na Monte Cassino, to ciebie inspirował murańskich jakby duet?
<laughs> Nie, no gdzie, no po prostu taka jest prawda, no mój pradziadek walczył na wojnie, wszedł na sam szczyt góry Monte Cassino. Ja też czuję, że w moich żyłach płynie krew wojowników, bo odkąd, kurwa, byłem dzieckiem, byłem kolesiem, który nikomu nie schodzi z drogi, nie? Zawsze byłem tym konfliktowym i tym, który nie odmawia potyczek. Już w wieku 14 lat biłem się z dorosłymi ludźmi, tylko dlatego, pomimo że wiedziałem, że dostanę w pierdol, bo byłem takim małym chujkiem, który nie potrafił nikomu zejść z drogi.
A teraz też jesteś?
Wiesz, no nie prowadziłem się tylko jak na zawodnika przystało, bo wojownik a zawodnik to dwie inne rzeczy, ponieważ na ulicy jak ktoś cię zaatakuje, to tak naprawdę obstawiam, że większość ludzi przez całe życie chociaż raz się pobiło, przynajmniej mężczyzn. I co? I to trzeba być jakimś zawodowcem, 20 lat ćwiczyć, żeby się pobić? Nie, to jest naturalna kolej rzeczy i jeśli przyjdzie sytuacja, w której jestem zagrożony, to jestem gotowy zawsze i wszędzie, ale spierdalać ode mnie, bo was paralizatorem jebnę teraz, jak się sprujecie.
No właśnie Kasjusz coś tam poruszał tematy twoje, a on będzie walczył z Wrzoskiem teraz. Jak myślisz?
A co mówił o mnie?
Wiesz co, no nie chcę tutaj teraz pomówień jakichś robić, sam musisz sobie obejrzeć, zobaczyć.
No to nie wiem, wiesz, no co mogę ci powiedzieć?
No ale ty też masz tak, że Don Kasia czekasz.
No czy ja czekam, kurwa? Ja tutaj rozdaję karty, ja mogę się bić z innymi, fajnie by było go najebać, bo wiem, żebym to zrobił, ale no skoro się boi bić ze mną w MMA, no to dobra, to niech się bije z innymi w boksie.
Słuchaj, Wiewiór też mi powiedział, że możesz sobie pomarzyć o tym, żeby zawalczyć o pas, no bo on teraz będzie walczył z Polakiem.
Słuchaj, jego marzenia to spełniłem ja. Miał szczęście, że byłem pijany przez kilka miesięcy, bo popłynąłem. Ale minie x czasu i zmierzę się z nim ponownie i tym razem to moja ręka zostanie uniesiona ku górze.
Widziałam też tą przeróbkę EBEB, w której... Czemu ty tam wstawałeś ciągle z tego krzesła?
Ty, no nie wiem, czy wiesz co, kurwa, dzwoni do mnie. Co oni wszyscy do mnie dzwonią? Jestem! Co jest?
Ale nie władca sedesu, tylko władca piekieł.
Ej, władca już zaczął?
Cześć Wojtek, tak, wpadaj.
Co tam?
Ej, już zacząłeś już.
Czekaj, odbiorę tylko. Halo.
<laughs> Co tam?
Nie, bo chciałem, myślałem, że jest wolny już.
Wojtek Gola z nami.
Witam serdecznie, cześć.
Wojtek, jak podsumujesz? Tutaj mamy chwilę przerwy. Jak podsumujesz dzisiejszą konferencję?
Była świetna, troszkę długa. No nie ukrywam, że 11 walk to jest dużo, ale władca...
Co jest, kurde, Wojtas, dobrze?
Oskar się należy, nie? Przecież no mistrzostwo świata. Aż tak poczułem takie emocje, wiesz o co chodzi, połączone z lekką nutą cringe'u, ale taką lekką, ale z takim naprawdę, no szacunek. Zaimponował mi władca.
No działo się.
Działo się, działo się. Stary, to był spontan?
Kurde, tak jest. No jasne, że tak. Wiesz co, ale nie, ja dzisiaj przyszedłem, taka adrenalina mi to dopisuje, stary, ale wiesz, przede mną jest robota za tydzień, stary. I pomimo tego, że nie miałem jakiegoś super obozu przygotowawczego, ja idę tylko po to, żeby wygrać, więc musisz zrozumieć to, że stary, idę po to, żeby wygrać, kurwa.
No nie, no jest... Masz dużo do zyskania. Dużo do zyskania. Bardzo dużo. Możesz, stary...
A ty, Wojtek, jak obstawiasz? Wygra w tej pierwszej rundzie?
Kurde, ciężko będzie, no wierzę w niego.
Ja muszę chyba dzwonić.
Ja zawsze w niego wierzyłem. Znaczy zawsze go wspierałem, nie?
Tak, właśnie, ja chciałem powiedzieć, że kurwa, tak w ogóle podziękować ci publicznie, Wojtek, bo ty byłeś taką pierwszą osobą powiedziałbym, z ludzi popularnych, która mnie wypatrzyła z tłumu i zobaczyła pewien potencjał.
Dzięki, mordo. A mówią, że ja nie lubię zadymiarzy.
Nie, ale tak było, nie? Tak było, Wojtek, ty pierwszy we mnie położyłeś nadzieję.
A, tak, no przecież ja mega wsparcie, naprawdę. Amadiego zawsze gdzieś tam mocno wspierałem i boostowałem. I zawsze mówiłem, że on będzie, wiesz, nie?
Czyli 200 koła będzie.
No jak?
Tak, tylko kurde, no...
Będę szalał później w Las Vegas.
No życzę tobie tego, ale kurde, jest wyzwanie, nie? Filipek też nie odpuści, słuchajcie, nie przeszkadzam wam, a potem się widzimy po wywiadzie.
Dzięki bardzo, Wojtek. No dobra, Amadi, słuchaj, właśnie.
Czekaj, zerknę tylko na jedną rzecz, bo coś mnie martwi, kurde.
No, to zerknij sobie.
Ale chyba nie. No dobra, przepraszam, bo takie dziwne telefony dostawałem, że te osoby do mnie dzwonią tylko jak coś się wydarzy tam w rodzinie czy coś, tak się przestraszyłem, no.
Dobrze, to wszystko w porządku, mamy nadzieję. Słuchaj, teraz tak, dlaczego wstawałeś z tego krzesła ciągle?
Na cage'u?
No.
Ja wstawałem... A, kurwa, mi się nie... Ja, wiesz co, przyznam ci szczerze, no ja piję Monstery, przed przyjazdem tutaj też jebnąłem Monstera i Monstery mają w składzie kofeinę, która po prostu pobudza, no i jak wypierdoliłem dwa Monstery przed cage'em, mnie pobudziło, to jak miałem spokojnie siedzieć i tak się nudzić, gdzie ja ogólnie jestem nadpobudliwą, przynajmniej ruchomo, czy tam fizycznie osobą, więc to wyjebało mnie z kapci i sobie stałem.
No bo właśnie EBB przerobiło troszeczkę ten cage, znaczy fragmenty wycięło, w których właśnie podobała mi się twoja reakcja, kiedy reklamowałeś właśnie tą koszulkę, którą masz na sobie.
No. Mhm.
Zareklamuj ładnie.
No co, wbijajcie na Balmorę, jeśli chodzi o Metina, tutaj z kodem Ferrari tylko, no GG tylko z kodem Ferrari. Tam można się w ogóle dostać na Mistrzostwa Świata też, bo są satelitki do Mistrzostw Świata.
Amadia, ty może nauczysz właśnie widzów, jak grać, jak wygrywać.
No ja streamuję codziennie, streamuję na Twitchu, także zapraszam, możecie oglądać mnie codziennie, gramy tam właśnie w pokerka.
No, także słuchajcie, wbijajcie do Amadiego.
A inwestuję po duże kwoty, bo czasami ponad 10 tysięcy złotych inwestuję w ciągu jednego dnia, więc jak ktoś chce zobaczyć, jak się szasta hajsem na necie, to zapraszam. Amadeusz Ferrari na Twitchu.
Dokładnie, a może i mnie tam zobaczycie, bo w środę już półfinały.
Miss, wybory Miss Polski.
Tak, no.
Jak oceniasz swoje szanse?
No <laughs> jak, no wiesz, wysoko, a ty?
Nie widziałem twoich rywalek, ciężko jest mi zweryfikować, jak wypadasz na tle konkurencji, ale no nie ukrywam, że kibicuję.
Tak?
Myślę, że możesz zająć podium.
Tak? No tak, nie no.
Nie, no nie wiem, nie widziałem twoich konkurentek, ciężko mi stwierdzić.
Ale co to konkurentki nie mają nic do znaczenia, no to on nie powinieneś ocenić.
Ale wiesz jak to jest, ale to sędziowie oceniają, nie?
No jakbyś był sędzią?
Jak ja bym był sędzią, to wiadomo, że miałabyś ostatnie miejsce, ale tfu, pierwsze chciałem powiedzieć, ale nie wiem, co oni mają w głowach, nie? Bo ja tam słyszałem, że w tych miejsc to czasami trzeba pociągnąć za niektóre sznurki, żeby się dostać wyżej.
Nie, tam kobiety akurat są szefostwem, także tutaj proszę nie dopisywać, Amadeusz.
Ale ja nie wiem, ja tylko mówię, co słyszałem.
Dobra, słuchaj, może zafreestylujesz coś za Filipka, bo on nie chciał. Podam ci 3 słowa.
Naprawdę mam... Dobra, dobra, dawaj, no.
Fame MMA, walka, wykładzina.
Walka na Fejma będzie krótka, jak feud Eryka Dudka. <laughs> No i
A wykładzina?
jaka wykładzina. Filipkowi po walce będzie ciekła z pyska ślina. Eluwina.
<laughs> Amadeusz Ferrari, dziękujemy bardzo.
Pozdro.